Dzień dobry. Witamy ba państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie na portalu Nowy Ład. Ja się nazywam Paweł Król, a moim i państwa gościem jest Adam Świerkowski z portalu defens 24. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o e, izraelskich czołgach e, Merkawa. Zanim do tego przejdziemy, chciałbym Państwa gorąco zachęcić do wspierania zarówno naszej pracy poprzez subskrybowanie naszego kanału, a także wspieraj nas finansowo. Więcej szczegółów w opisie. Przechodząc już jakby do naszego meritum, e, Panie Adamie, e, czołgi Merkawa, no teraz będzie to chyba bardzo ważna Eee, bardzo ważna sprawa, i chyba coś, co będzie w mediach raz na jakiś czas dosyć, przynajmniej w mediach branżowych, będzie dosyć głośne. Eee, no, w trakcie konfliktu Izrael-Hamas, i e, jedna z ważniejszych e, maszyn no, izraelskiej armii, e, czy czołgi Merkawa, zwłaszcza MK4 i MK3, bo te poprzednie wersje chyba są już nieużytkowane, e, są przystosowane do walki e, w taki sposób, w jaki będzie Izrael walczył, czyli no, w strefie zabudowanej e, i to do dosyć gęsto, bo strefa gazy, to no to jest bardzo gęsta, bardzo gęsto zaludniona, bardzo gęsto za, zabudowana. Tak, czołgi te, jeżeli chodzi o wariant MK3, MK4, możliwe, że z czasem pojawi się również MK2, nie wiadomo jak się potoczy ten konflikt, były przygotowywane, jeżeli spojrzelibyśmy na filmy i zdjęcia w ciągu ostatnich tygodni, ponieważ czołgi te otrzymywały nawet jakieś elementy pancerza pasywnego, reaktywnego na swoich bokach, poza tym poś dają system ochrony aktywnej trofi, który przygotowuje e, załogi przed ewentualnym atakiem, zwłaszcza z boków, eliminując potencjalne zagrożenie. Czy one są przygotowane do walk miejskich? Czas pokaże. Izrael dotychczas przygotowywał się do tego typu działań, wyposażając czołgi w odpowiednie wyposażenie. Jeżeli chodzi właśnie o grubszy pancerz niż e, inne konstrukcje, na przykład K2, to się przykłada na większą masę tych czołgów. Jak się okaże, praniu to, zobaczymy, z tego względu, że Hamas, a tak naprawdę nie tylko Hamas, ponieważ y, izraelskie wojsko będzie walczyło najprawdopodobniej z innymi organizacjami terrorystycznymi, które będą próbowały powstrzymać ewentualne wejście do Strefy Gazy, korzystając z dowinek technicznych, mają na swoim wyposażeniu wiele różnego typu uzbrojenia, nie tylko takiego powiedzmy improwizowanego albo klasycznego dla tego typu działań, czy taj grantniki RPG7 i pochodne ale jak widzieliśmy po wielu filmach i wielu zdjęciach, Hamas nie wiadomo skąd, chociaż można się domyślać, posiada nawet uzbrojenie zachodniego typu, jeżeli chodzi o granatniki przeciwpancerne, prawdopodobnie dotarły w ten rejon poprzez rosyjskie służby, rosyjskich przemytników, którzy zdobyli je na przykład na Ukraińcach. Więc tutaj będzie spotkanie merkaw nie tylko z takim improwizowanym, improwizowanymi, improwizowanymi środkami przeciwpancernymi. Z pełnoprawnymi środkami, właśnie jak kreatniki pancerne czy można przeciw pancerne pociski kierowane, nie wiemy tego. Dodatkowo, jak widzimy po filmach, z, widzieliśmy po filmach z, z początku e, ataku Hamasu na izraelskie wojsko, stosują oni drony kamikadze, które wykorzystują właśnie głowice kumulacyjne na swoim przodzie. Czytaj coś, co widzimy od wielu miesięcy na Ukrainie. To z powodzeniem e, używają sami Ukraińcy i Rosjanie, więc tutaj przed Merkawami stoi powiedzmy nowinka techniczna, albo raczej po prostu specyfikowanie do stawienia oporu. To Izrael poniekąd próbuje negować poprzez tworzenie na swoich czołgach, znaczy Wojsko Izraelskie poprzez tworzenie na swoich czołgach takich improwizowanych daszków, które e, znamy także z Ukrainy, które zazwyczaj używali Rosjanie. Początkowo mówiąc, że jest to sposób na przeciwpancerne pociski kierowane, atakujące z góry. W tej kwestii to się raczej nie sprawdziło, ale na ataki dronów y, zrzucających granaty lub uderzających y, głowicami kumulacyjnymi czasami się to rzeczywiście sprawdzało. Więc czy, się, czy te czołgi dadzą radę w walkach miejskich? Czas pokaże. No, <laughs> mówi Pan zarówno o, o dronach, jak i pociskach kierowanych. W dodatku o mówi, przypominamy o tych klatkach na wieżach czołgowych. To wszystko, tak jak ustaliliśmy, jest dosyć znane z tych ostatnich no, prawie dwóch lat. Między, właśnie z, przede wszystkim z wojny e, rosyjsko-ukraińskiej. Czy ten konflikt e, ma jakiś duży wpływ na to? Czy mógł wywrzeć, e, no, czy to mogła być jakaś nauka dla Hamasu, że zdecydowali się e, właśnie w tym okresie no, zaatakować wojska Izraela, które no, są bardziej zorganizowane na pewno od bojowników e, islamskich w tamtym regionie? Jeżeli chodzi o moment ataku, tutaj nie wiem, możliwe, że ta sytuacja, była, to wydarzenie było planowane znacznie wcześniej, ale na pewno zarówno Hamas, jak i Wojsko Izraelskie obserwuje to, co się dzieje na Ukrainie wyciąga z tego konfliktu wnioski. Co zresztą widzimy dosyć szybko, jeżeli chodzi o podejmowane działania. Niemniej każda ze stron ma już naprawdę wieloletnie, jak nie więcej, wiele lat doświadczenia, jeżeli chodzi o prowadzenie działań, zarówno nazwijmy to takich szarpanych. A także terrorystycznych, więc tutaj one po prostu mają już wypracowaną metodę działania, która co najwyżej jest uzupełniana, modernizowana poprzez wnioski na podstawie właśnie konfliktu ukraińskiego, ale nie tylko, może także z innych działań zaczerpniętych na terenie Bliskiego Wschodu. W takim razie e, mówił już Pan o, o, o takiej początkowej fazie tego konfliktu, e, no i było takie jedno zdarzenie, znaczy, no może nie jedno zdarzenie, ale rzucało się w oczy zdecydowanie to, że. Hamas zaskakując izraelskie, izraelskie Wojsko doprowadził do uszkodzenia kilku czołgów i to jest moje pytanie, czy to przede wszystkim, czy te uszkodzenia były jakieś poważne i skąd się wzięło, bo Merkawy powinny być w miarę chronione, czy to jakiś system był wyłączony, czy, czy po prostu Hamas nauczył się przez parę lat po prostu te czołgi jakoś rozpracowywać. Hmm. Zaczęło od tego, że żeby sobie stwierdzić jeden fakt, bardzo wydawać by się oczywisty, ale mimo wszystko wiele osób zapomina o tym, że każdy czołg da się zniszczyć. Nieważne jak bardzo był on opancerzony, jak wiele miałby systemów ochrony, każdy czołg da się zniszczyć. I Hamas wykorzystał bardzo proste zjawisko, znane od stuleci, jak nie od tysiącleci, czytań zaskoczenia. Izraelscy żołnierze, izraelscy czołgiści nie byli przygotowani, nie wiedzieli o tym, że mogą być atakowani, przez co m.in. system obrony aktywnej trofii został wyłączony. System nie był aktywny, więc można było zaatakować czołg, nie interesując się za bardzo tym, czy odpowie w taki spo, odpowie w sposób aktywny. Czy te izraelscy pancerniacy byli zdani tylko na ochronę pasywną czołgu, która rzeczywiście jest wysoka, ale da się ją pokonać przy użyciu różnego typu środków, na przykład właśnie głowisk kumulacyjnych stosowanych w gratnikach przeciwpancernych. To powodowało, że wiele maszyn zostało uszkodzonych. Czy niektóre zostały zniszczone, ewentualnie wyglądało to na zniszczenie. Jak jest w praktyce, zobaczymy to po jakimś czasie, ponieważ wiele czołgów mogło zostać wyeliminowanych z walki, ale po odpowiednich remontach będą przywrócone do służby. I to z dalej. Hmm, o czym wspomniałem wcześniej. Ataki dronów kamikadze, które widzieliśmy w pierwszych dniach, zarówno, po stronie, zarówno przez filmiki przekazywane przez Wojsko Izraelskie, jak i przez bojowników Hamasu. Ataki w, z, ataki w górną strefę czołgu, zwłaszcza jeżeli chodzi o wieże, czyli ataki w miejscach, gdzie czołg zazwyczaj ma ten pancerz dosyć słaby. Merkawy nie mają aż takiego słabego tego pancerza, ponieważ Izraelici y, spodziewali się ewentualnie ataków w górną część tego czołgu. Niemniej jest to dalej od chorona niewystarczająca, żeby wytrzymać na przykład mocniejszą głowicę kumulacyjną z granatnika przeciwpancernego, którą właśnie się montuje na y, dronach kamikadze. Hamas wykorzystywał to bardzo skutecznie, co powodowało porażenie czołgu. I jego ewentualne unieruchomienie lub eliminację razem z załogą. Hmm, jeżeli chodzi o. Dodatkowe uszkodzenia, jeżeli w przypadku Merkaw yy, wiele zależało też od metody użycia, ponieważ yy, tak jak wspomniałem. Yy, Izraelici byli zaskoczeni, więc tutaj bardziej załogi czołgów przyjmowały postawę pasywną, byli zaskoczeni całkowicie, więc nawet jeżeli zdali sobie sprawę z tej sytuacji, byli osamotnieni, nie podjęli wsparcia. Piechocy, ponieważ te czołgi były często wykorzystywane jako takie wozy patrolowe. Niemniej, merkawy nie były jakoś powszechnie używane w, tych pierwszych, w tej pierwszej 24 godzinie, z tego względu, że bardzo dużo merkaw cały czas jest składowana w bazach sprzętowych jako ewentualne uzbrojenie, ewentualne uzbrojenie mobilizowanych żołnierzy, co zresztą parę miesięcy temu sam miałem okazję zobaczyć w Izraelu, gdzie rzeczywiście tych czołgów naprawdę sporo po bazach składowania jest. I to nawet widocznych poza samymi ośrodkami wojskowymi. Także podsumowując, zebrało się tutaj kilka czynników. Raz, że przygotowanie Hamasu do ataku. Dwa, że zaskoczenie Izraelu, Izraelitów. A trzy, że każdy czołg da się zniszczyć. Znaczy, kilka nawet tych czołgów, przynajmniej z, z nagrań w mediach społecznościowych udostępnianych, wydawało się, że są po prostu podpalone jakimś takim prostym sposobem, oblane benzyną czy też od środka. To mogłoby też wskazywać, nie wiem, czy pan się zgodzi, że po prostu część tych czołgów była bez załogantów zwyczajnie. Mm, możliwe. Możliwe to nie wykluczam tego. Jakbyśmy. Już mówił właśnie pan o tej sporej ilości, ale chciałbym to trochę pociągnąć. Takie no, zwykłe liczby. Ile tych merkaw jest, i czy, czy po prostu wystarczy ich do doprowadzenia jakiejś, jakiejś dłuższej wojny? Mówił Pan na początku o tym, że być może będą musiały zostać wyciągnięte z magazynu w jakieś starsze wersje tego czołgu. Izrael przecież ma jeszcze, ma jeszcze czołgi, które, które wcześniej były użytkowane. Czy tych, czy tych czołgów po prostu starczy do prowadzenia, do prowadzenia walki? No to pytanie będzie bardzo ciężko odpowiedzieć z tego względu, że łatwiej się zadaje zawsze pytania, czy tych czołgów wystarczy, jeżeli jest ich rzeczywiście mało. Tak? Tutaj możemy stwierdzać, że no za mało jest. Izrael posiada na tyle dużo czołgów, że stwierdzenie kategoryczne wystarczy, nie wystarczy, jest ciężkie. Do, jest ciężkie do odpowiedzenia. Jeżeli spojrzymy sobie na liczby, Izrael będzie posiadał najprawdopodobniej według różnych danych kilkaset czołgów, jeżeli chodzi o sam MRKW MK4, mówimy tutaj o około 300 czołgach w aktywnej służbie, kolejnych 200 w rezerwie, czyli mamy tutaj 500, łącznie około 500 czołgów w bardzo nowoczesnym standardzie. Poza tym mamy około 500-600, e, możliwe że więcej, Merkaw MK3, czyli wariantu troszeczkę starszego, ale również nowoczesnego. W przypadku Merkaw MK2 nie wiemy ile Izrael może ich posiadać na magazynie, z tego względu, że czołgi w tym wariancie zostały już dawno wycofane. Czy dawno, kilka lat temu, kilkanaście lat temu. Niemniej dalej część z nich jest wykorzystywana do szkolenia. Kilka z nich okazji miałem, miałem okazję zobaczyć jakiś czas temu. Niemniej bardzo możliwe, że one są na tyle dobrym stanie technicznym, że zostały przywrócone. Zresztą kilka miesięcy temu pojawiała się informacja odnośnie tego, że Izrael planuje sprzedać część posiadanej floty swoich merkaw MK3. Możliwe, że MK2 do bliżej nieokreślonych krajów. Z czasem się okazało, że jest najprawdopodobniej Cypr. Teraz w obliczu obecnej sytuacji w Izraelu najprawdopodobniej transakcja ta zostanie wstrzymana lub w ogóle zawieszona. Jednak ciężko jest mi o to określić, czy starczy to, z tego względu, że nie wiemy, jakie, jaką formę przybiorą te walki na terenie strefy gazy. Czy będą to, czy może dojść do przełamania, nazwijmy to, obrony Hamasu i dosyć szybkiego izraelskiego zwycięstwa? No raczej nie, ale nie wiemy tego. Ile będą trwały walki, czy będą trwały miesiące, czy może potrwałem rok, może więcej. Czy rzeczywiście Izrael pójdzie w użycie swoich sił pancernych? w centrum miast, centrum zabudowań. Tego nie wiemy, ponieważ jak dobrze wiemy w tego typu terenie czołgi są bardzo podatne na zniszczenie, jeżeli nie mają wsparcia piechoty. Więc to jest pytanie otwarte z dosyć ciężkim stwierdzeniem, czy starczy, czy nie wystarczy. Na pewno możemy stwierdzić, że Izrael na kilka miesięcy walk będzie miał odpowiednią ilość czołgów. Jak będzie dalej, nie wiemy. A jakbyśmy próbowali Merkawy porównać do, powiedzmy, czołgów, na przykład, które są obecne w Wojsku Polskim, odpuszczamy sobie oczywiście te poradzieckie, zostawiając przy, zostawia, zostając przy Leopardach, Abramsach i K2. Jakbyśmy próbowali postawić ten czołg koło, koło tych konstrukcji zachodnich, na przykład według, według pana Wolskiego, no to jest czwórka najlepszych czołgów na świecie, ale czy to jest, czy to jest faktycznie stan rzeczywisty? No, czwórka najlepszych, czy też czwórka. Bardzo możliwe, z tego względu, że wiele czołgów e, tych nowoczesnych posiada podobny standard na, wiele, na wielu poziomach i tworzenie rankingu zazwyczaj odbywa się na podstawie porównywania jakichś powiedz, powiedzmy mniejszych lub większych różnic, ale nie na tyle dużych, żeby można było kategorycznie wspomnieć, jak który czołg jest najlepszy dla wielu najlepszy będzie Abrams, dla innych najlepszy będzie Leopard 2 7 czy tam Leopard 2.8, dla jeszcze innych kiedyś może najlepszy będzie K2 po modernizacji. Jeżeli chodzi o Merkawę i porównując ją z tym, co obecnie Wojsko Polskie posiada na swoim uzbrojeniu, czyli Leopardy 2, jeżeli weźmiemy za punkt wyjściowy Merkawę MK4, no to będzie to czołg lepszy od Leoparda 2.4, Leoparda 2.pl, Leoparda 2.5, chociażby ze względu na swój pancerz który jest okupiony dużą masą czołgu czołgi te bo na 65 ton zatem mm, kwestia mobilności tutaj będzie gorsza. Jeżeli chodzi o czołgi K2, troszeczkę mi stwierdzić z tego względu, że troszeczkę inna specyfika, troszeczkę inna myśl technologiczna stawała przed konstruktorami jednej i drugiej konstrukcji. Niemniej uważam, że to są czołgi porównywalne w pewnych kwestiach. Czy Merkawa będzie lepsza od K2? Ciężko mi stwierdzić. Jeżeli chodzi o Abramsy, no Abrams w wersji M1, A2, 3 tutaj według mnie może być konstrukcją lepszą z tego względu, że poziom ochrony jest znacznie większy, jeżeli chodzi o magazyny amunicji, które są izolowane od załogi. Nie posiada. Tak to mogą być na przykład znane z Ukrainy latające wieże, jeżeli dojdzie do wybuchu magazynu amunicji w kadłubie. Więc ten czołg jest naprawdę nowoczesny, czy lepszy, lepszy powiedzmy od większości czołgów, jakie Wojsko Polskie używa, z tym takim małym zaznaczeniem, że w K2, Black Panther, albo M1, A2, 3 ta kwestia jest dyskusyjna, chociaż ten jeden M1, A2, 3 uważam, że będzie lepszym czołgiem. No to tak już czyś, czysto teoretyzując, no bo mówi Pan wcześniej, że były, były pomysły sprzedawania Merka w tych wcześniejszych, do innych krajów, prawdopodobnie no nie do Polski, Chociaż rzeczywiście pamiętam, że były jakieś plotki przez chwilę, że Polska rzekomo ma kupić jakieś starsze merka, merkawy dla Ukrainy, ale to była jakaś totalna plotka. Czy generalnie ten czołg izraelski w jakikolwiek sposób byłby przydatny na takim teatrze działań, jaki jest no, Europa Wschodnia, czy to właśnie podczas. Czy to Ukraina, czy to powiedzmy Polska, która chyba nas bardziej interesuje? No, tak, no z tego względu, że lepiej mieć, lepiej mieć nowoczesny czołg niż nie mieć czołgi te posiadają wysoki poziom ochrony, jeżeli chodzi o ten przedni pancerz, jeżeli chodzi o system ochrony aktywnej, więc na potencjalne zagrożenie w postaci rosyjskich czołgów wystarczałyby zdecydowanie. Zwłaszcza, że przeciwnik w postaci Rosji, tych nowoczesnych czołgów, no nie ma jakoś mega dużo po tym, co się dzieje na Ukrainie. Czy dałoby radę na ukraińskich stepach i błotach? Na stepach raczej tak, na błotach mogłoby być ciężko, chociaż z drugiej strony każdy czołg się zakopuje w błocie, nieważne czy to będzie... Dosyć lekki T72, czy mega ciężki Abrans. Jeden i drugi potrafi się zakopać, jeden i drugi będzie yy, potrzebny do odholowania przy odpowiednim sprzęcie, jeżeli wpadnie w to błoto. Merkaba sobie od razu była demonizowana, jeżeli chodzi o potencjalne użycie w naszym rejonie działań, jeżeli chodzi o Europę Środkowo-Wschodnią. Jeżeli popatrzy się na tą demonizowaną masę, to wiele nowoczesnych czołgów poza tym K2 waży podobnie, więc czemu by sobie miała nie poradzić? Yy. Na pewno można było pewne rzeczy poprawić względem naszych naszego uwarunkowania geograficznego. Niemniej jeżeli na przykład taka Słowacja by się zdecydowała na Merkawę, według mnie by byłoby go było całkiem spoko. Znaczy, chyba w wojsku polskim w tym momencie, jeżeli będą e, chyba trz, dobrze mówię, trzy podstawowe czołgi e, nowoczesne, to chyba po prostu na czwarty nie będzie, miała, nie będzie po prostu miejsca. więc jest to raczej duże teoretyzowanie. Tak, tak. Chociaż z drugiej strony zawsze można pójść w kierunku różnych krajów egzotycznych, które posiadają u siebie pięć albo sześć typów czołgów, nie na samym poziomie. No ale miejmy nadzieję, że w tą stronę nie pójdziemy nigdy. Dobrze, dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był Pan Adam Świerkowski z portalu Defense24. Ja jeszcze na koniec pozwolę sobie przypomnieć, że istnieje możliwość wspierania naszej pracy, czy to finansowo, czy to nawet zwykłą subskrypcją lub udostępnieniem więcej szczegółów w naszym opisie, a z Panem Adamem mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Dziękuję bardzo. Dziękuję.